Smutna prawda na temat stron wykonanych z gotowców. Prawda jest taka, że jeśli wykupisz stronę, która ma atrakcyjną cenę w markecie, która wydaje się gotowcem, pod którego tylko wystarczy podłożyć zdjęcia oraz grafiki, może wydawać się faktycznie fajną opcją, aczkolwiek jest tutaj jedna mała pułapka. Czy uważasz, że jeśli coś jest tanie, to może być dobre? Wydaje mi się, że możesz zapłacić nawet dwa razy. Na czym przepłacisz najwięcej? Wykonując stronę z gotowca i zlecając ją wykonawcy, a właśnie na wykonawcy, który może nie mieć doświadczenia, ponieważ próg wejścia w tworzenie stron internetowych właśnie na gotowcach jest bardzo niski i często po prostu przepłacisz, ponieważ ceny są bardzo często zawyżane albo zaniżane, no i ten rynek jest bardzo różnorodny. A w większości przypadków trafisz na nieodpowiedniego wykonawcę, który rozgrzebie taki motyw, no i na pewno nie będzie on wyglądał tak, jak wyglądał po prostu podczas kupna, no i w wersji demo, która jest pokazywana właśnie na etapie kupowania takiego motywu. Uwierz mi, stworzenie strony to nie tylko podkładanie grafik, tekstów, to również umiejętności projektowe, marketingowe, programowanie oraz wiele umiejętności reklamowych. Tak więc, aby stworzyć dobrą stronę, trzeba troszkę potrafić. Także Ty zaufaj mi, zaobserwuj mój profil, ponieważ będę tutaj pokazywał, jak wyglądają dobre strony internetowe.